Sierpień to miesiąc pielgrzymek, które przechodzą przez Gidle. Czego będziemy oczekiwać?
Przez Gidle rzeczywiście przechodzą, przechodzi sporo pielgrzymek i nie tylko w sierpniu, ale także i w lipcu, i w maju. Podobno jest to szlak, po którym królowie szli na Jasną Górę z Warszawy i w Gidlach się zatrzymywali. W sierpniu są takie dwa momenty, kiedy przechodzą tutaj pielgrzymki. Na piętnastego sierpnia i na dwudziestego szóstego sierpnia. Na piętnastego sierpnia to jest, ja bym powiedział, barwny korowód. Cały wschód idzie. Drohiczyn, Białystok, Warszawa, metropolitalna. Idą żołnierze. Idzie, idą niepełnosprawni, a w zasadzie jadą z opiekunami swoimi. I to jest piękny moment. jedenastego, dwunastego sierpień w drodze na Jasną Górę. Warto ich wtedy przywitać. Drugi moment to jest na dwudziestego szóstego sierpnia, kiedy idą okolice Łodzi, Sulejowa, z mniejsze pielgrzymki, ale pełne takiego barwnego swojego kolorytu w tym rozśpiewaniu, w tym, że oni idą krócej, wracają i zatrzymują się tutaj.
Przechodzą tylko, czy zatrzymują się na chwilę? Co wtedy robią?
Są takie pielgrzymki, które są tak duże, że one zatrzymują się tylko przed świątynią. Są takie, które zatrzymują się, wchodzą, modlą się, także i obchodzą ołtarz dookoła, zostawiają swoje intencje i często w ogrodzie spędzają parę chwil. Są pielgrzymki, które tutaj także nocują, pola nam-, namiotowe tu w okolicznych miejscach noclegowych.
Zanim przyjdzie piętnastego sierpnia, mamy uroczystość świętego Ojca Dominika, dziewiątego sierpnia.
Święty Dominik tutaj jest takim znakiem. My w zasadzie z ojcami franciszkanami bardzo jesteśmy mocno związani. Ojcowie franciszkanie w Radomsku zawsze nas odwiedzali. Byliśmy takimi dwoma bliźniaczymi klasztorami. dziewiątego sierpnia na świętego Dominika mm, oni przychodzą do nas. Tak jak my przychodzimy do nich na świętego Franciszka w październiku do Radomska, tak oni do nas przychodzą. W tym roku wyjątkowo, bo będą, będzie to dzień, w którym będziemy wspominać męczeństwo Franciszkanów z Peru sprzed dwudziestu czterech lat. Dzisiaj oni będą razem z nami dziękować za te czterysta lat tutaj obecności Dominikanów.
W naszym klasztorze w sierpniu świętujemy też jubileusz.
Jubileusz czterystulecia przybycia Dominikanów.
Ale jeden z ojców niedawno przyszedł tutaj i będzie świętował swój jubileusz.
Osiem razy mniej. Pięćdziesięciolecie swojego kapłaństwa ojciec Julian piętnastego sierpnia, czyli w dzień, można powiedzieć, odpustu imienin Matki Bożej, bo bazylika jest pod y, Pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Panny Maryi. Ale taki najważniejszy odpust maryjny jest na początku maja, Kąpiółka. Natomiast tego dnia, świętując ten dzień odpustowy, będziemy dziękować za pięćdziesiąt lat kapłaństwa niesamowitego ojca, ojca, który dwadzieścia siedem lat był na misjach w Japonii. Teraz po świętej Annie przychodzi tutaj do nas i tutaj Matce Bożej służy.
My, polscy dominikanie, szczególnie związani jesteśmy ze świętym Jackiem.
I tu muszę powiedzieć, że święty Jacek tu w tym miejscu, nie spodziewałem się tego, że on odbiera niesamowitą cześć, niesamowity kult. Ja spodziewałem się, że on Kraków, ziemia śląska. Okazuje się, że w Gidlach, okoliczne miejscowości, wioski, ludzie bardzo licznie przybywali na, na ten odpust świętego Jacka. Może dlatego, że on się łączył tu w tym miejscu z tą pracą tych ludzi, z, ze żniwami, z tym, że Jacek jest w jakiś sposób też kojarzony z, z tym, że ratował ludzkie plony. Święcimy tego dnia kłosy pszeniczne i rozdajemy jako znak właśnie takiego działania świętego Jacka. I w tym roku zapraszamy na dwudziestego trzeciego sierpnia, to jest główne uroczystości odpustowe świętego Jacka, poświęcenie kłosów, tu suma odpustowa o dwunastej godzinie, przez cały dzień będziemy to świętować, a trzydziestego drugi odpust świętego Jacka, tak go w cudzysłowie nazywamy, drugi odpust świętego Jacka. I wtedy będziemy błogosławili dzieci. Ksiądz arcybiskup Wacław, metropolita częstochowski, będzie tu obecny i chciał bardzo, to jest jego takie pragnienie, żeby błogosławić dzieci u początku roku. Będziemy starali się przeżyć z tymi dziećmi jakąś niesamowitą fetę. Nie, nie tyle, że to będzie związane z końcem wakacji, bo to raczej dla dzieci smutne jest, ale żeby one przeżyły taką radość świętego Jacka, który będzie im błogosławił.
Nasz ogród klasztorny pięknieje, co w związku z tym?
W związku z tym w ogrodzie przewidujemy, że tego dnia odpustowego i dwudziestego trzeciego i trzydziestego, że na pewno będzie można spotkać jakieś niespodzianki, że będą rzeczy, które powoli nas będą zaskakiwać. trzydziestego będzie poświęcenie figury świętego Dominika, który w drodze od parkingu, od budujących się centrum obsługi pielgrzyma, będzie jakby witał tych pielgrzymów, którzy zmierzają do bazyliki, choćby z tego parkingu, od autobusu, czy po prostu w pielgrzymiej drodze. I tu chcemy poświęcić tą figurę i żeby ten święty Dominik jakoś zawsze towarzyszył tym pielgrzymom, którzy tu przychodzą.
Proszę jeszcze o szczególne zaproszenie dla pielgrzymów, dla okolicznych mieszkańców do, naszej, do naszego sanktuarium.
Ta gidelska świątynia, ja myślę, że jest zaproszeniem sama w sobie. Dlaczego? Bo, bo Matka Boża ma tutaj dla każdego z nas niesamowity prezent. To jest jej miłość do nas, takie otwarcie. Ona jest tak otwarta, tak gotowa przyjąć wszystkie nasze troski, a przede wszystkim i choroby, i cierpienia, bolesne doświadczenia. I myślę, że lepiej będzie brzmiało, jeżeli to ona będzie zapraszała nas słowami swojego, ja bym powiedział, takiego hymnu z dawna Polski, Tyś królową. Ona tu, w tym miejscu tak nas zaprasza.
A jaką łaskę ojciec ostatnio dostał?
Ja myślę, że największą moją łaską, jaką tutaj w ostatnim miesiącu doświadczam, to jest cierpliwość w tych zamierzeniach, w planach, które jakoś sobie ułożyłem i że Matka Boża mówi spokojnie, spokojnie wszystko się składa. Jest. Dostajesz wszystkie rzeczy w swoim czasie. Nic za szybko, a na niektóre musisz poczekać i na niektóre musisz też wyjątkowo prosić.
Dziękuję za rozmowę. Rozmawiał ojciec Marek Kosacz, dominikanin.